Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Piątek, 9 maja, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dzięki Wam za obecność na tym kanale, dzięki za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których serdecznie zapraszam. No i zaczynamy od gazety Bild i Rzymu, Papst Party in Rom, die Welt zu Gast bei einem Schornstein. Gazeta Bild trochę tak żartobliwie pisze o tym, że było prawdziwe przyjęcie w Rzymie. Świat gościł przy kominie, jak napisała gazeta Bild. No rzeczywiście uwaga całego świata była skupiona na tym kominie. Dann hatten wir den Moment, als der neue Papst feststand und weißer Rauch, Party auf dem Petersplatz. Mieliśmy w końcu moment, w którym był ten biały dym, plac Świętego Piotra się bawił. No i konklawę wybrało Amerykanina Roberta Prevosta na nowego papieża. W swoim pierwszym wystąpieniu zaapelował on o pokój. No i jeżeli chodzi o ten pokój, no to do tych osób, które mu gratulowały, należał oczywiście też Władimir Putin. A z drugiej strony Donald Trump też tutaj się cieszy z wyboru papieża, powiedział: Es ist eine große Ehre für unser Land, czyli jest to wielki zaszczyt dla naszego państwa. No i pozostaniemy, słuchajcie, teraz na moment przy Donaldzie Trumpie. Donald Trump schließt Zolldeal mit erstem Land, einer der großartigsten Verbündeten. Donald Trump zawarł umowę celną z pierwszym krajem. Chodzi tutaj o Wielką Brytanię i Donald Trump określił Wielką Brytanię jako jednego z największych sojuszników. No i to nie jest jedyny deal, który zawarł teraz ostatnio, czy wczoraj nawet Donald Trump. Wir haben gemeinsame Förderung seltener Erden. Ukrainisches Parlament ratifiziert Rohstoffdeal mit den USA. Ukraiński parlament ratyfikował umowę surowcową ze Stanami Zjednoczonymi. Minister gospodarki Ukrainy powiedział, że jest to historyczna umowa. Ukraina upewniła się, że umowa jest sprawiedliwa. Taka jest oficjalna wersja właśnie strony ukraińskiej. Jeżeli chodzi teraz o te cła, słuchajcie, no to Unia Europejska też się jakoś przygotowuje, co nie wiem, czy dziwne, czy to jest zamierzone. Unia Europejska na razie przygotowuje się na eskalację. EU wappnet sich mit einem Gegenzollplan für neue Eskalation, czyli Unia Europejska na razie przygotowuje się do eskalacji nowym planem antytaryfowym. No i tutaj Unia Europejska zrobiła nawet taką listę produktów, na które mogą być nałożone cła: samochody, whisky, towary rolne, czyli na przykład orzeszki ziemne, czyli jak na przykład, nie wiem, popijacie whisky i zagryzacie orzeszkami ziemnymi, to zróbcie na wszelki wypadek zapasy, słuchajcie. No i dalej idąc, słuchajcie, tym tropem, no to teraz w takiej atmosferze właśnie tych przygotowań na cła i tak dalej, odbyła się pierwsza rozmowa telefoniczna pomiędzy nowym kanclerzem Niemiec a Donaldem Trumpem. O tym piszą niemieckie media. Erstes Telefonat von Kanzler mit dem US-Präsidenten.
Merz und Trump wollen Zollzoff beenden. Media piszą o tym, że Merz i Trump chcą zakończyć jednak ten spór celny. To jest bardzo tutaj ciekawa wiadomość. Unia Europejska się przygotowuje, Niemcy chcą zakończyć. No i tak, szybkie uregulowanie sporów handlowych to był temat tej rozmowy telefonicznej oraz, jak podaje tutaj rzecznik rządu niemieckiego, obie strony zgodziły się na ścisłą współpracę w celu zakończenia wojny w Ukrainie. Dann, liebe Leute, Bundeskanzler setzt keinen nationalen Notstand in Kraft, Regierung dementiert Weltbericht. Kanclerz federalny nie egzekwuje stanu wyjątkowego ze względu na sytuację na granicach i tutaj rząd zaprzecza doniesieniom Die Welt. Takie wczoraj były właśnie wiadomości. Czyli na razie nie wiadomo, czy i w ogóle ten stan wyjątkowy wejdzie w życie, będzie egzekwowany. Natomiast, co wiadomo, wir haben verstärkte Grenzkontrollen und diese Grenzkontrollen könnten im Inland Löcher reißen. Słuchajcie, jak piszą media, mamy oczywiście teraz wzmożone kontrole na granicach i te kontrole mogą wyrwać, takie zrobić, spowodować wyrwy, jeżeli chodzi o policję przede wszystkim wewnątrz kraju, to znaczy po prostu brakuje policjantów i jeżeli będą oni na granicy zewnętrznej, no to będzie ich brakowało wewnątrz kraju. Tutaj ostrzegają między innymi właśnie Związek Zawodowy Policjantów. Dann, wie ernst nimmt Friedrich Merz die Klimapolitik? Der Spiegel. Der Spiegel pyta, jak poważnie Friedrich Merz traktuje politykę klimatyczną, czyli zaczynają się powoli już takie zaczyna się wchodzenie tematyczne w program i w to, co rzeczywiście dla poszczególnych grup wyborców teraz nowa koalicja będzie mogła przedstawić. Poza tym komentowane są bardzo mocno pierwsze personalia, jak na przykład, słuchajcie, erster CDU-Außenminister seit 59 Jahren, was von Johann Wadephul zu erwarten ist. Między innymi to, że mamy w Niemczech teraz pierwszego ministra spraw zagranicznych z ramienia partii CDU od 59 lat. Czego się po nim można spodziewać? Johann Wadephul, tak żebyście zapamiętali, tak się nazywa nowy minister spraw zagranicznych. Annalena Baerbock przeszła tym samym do historii, to też podkreśla bardzo mocno prasa i już w ubiegłym tygodniu mówiliśmy o tym, że będzie koniec z taką feministyczną polityką zagraniczną, którą uprawiała właśnie Annalena Baerbock. Jeszcze mamy jeden bardzo ważny temat, słuchajcie, Einstufung als gesichert rechtsextremistisch, Verfassungsschutz erklärt in AfD-Eilverfahren Stillhaltezusage. Partia AfD zakwalifikowana jako potwierdzona ekstremistyczna, prawicowa. Urząd Ochrony Konstytucji w tej chwili ogłosił obietnicę takiego zastoju, milczenia w sprawie postępowania AfD. To znaczy, że na razie partię można określać wyłącznie jako przypadek podejrzany, no i do momentu zakończenia tego postępowania. Inaczej partii na razie nazywać nie można. W sumie to jest tak, że to nic nie zmienia, jeżeli chodzi o to klasyfikowanie, tylko nie wolno o tym mówić. Partia AfD jednak bardzo mocno komentuje to i mówi, że jest to takie małe zwycięstwo w tej drodze. Ogólnie rzecz biorąc, moje zdanie jest takie, że nic z tego nie wyjdzie, jeżeli chodzi właśnie o zakwalifikowanie partii AfD jako prawicowo-ekstremistycznej. No nie będzie łatwo, a nawet jeżeli by się tak stało, to chyba to też niewiele zmieni na scenie politycznej w chwili obecnej. I tutaj jest duża dyskusja też w Niemczech, ponieważ wiele osób uważa, że w ogóle podjęcie tego tematu i na przykład teraz już odsunięcie, przemilczenie, czyli taki nakaz przemilczenia tego, co zostało ustalone, już jest legitymizacją partii AfD w oczach wielu osób. No i temat jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Gut, liebe Leute, wir haben Feier zum Sieg über Nazi-Deutschland, Putins pompöser Empfang für Xi. Mamy świętowanie zwycięstwa nad nazistowskimi Niemcami przez Rosję. No i jak opisują niemieckie media, pompatyczne przyjęcie Xi przez Putina. Moskwa tutaj dzień zwycięstwa świętuje i tak dalej. Ustawia się jako pępek świata, pisze między innymi Der Spiegel. No i głowa państwa chińskiego w chwili obecnej jest najważniejszym gościem właśnie tej całej parady i obchodów. No to też jest jakiś znak. Wir haben Krise bei ZF. Autozulieferer will Millionen sparen und kürzt daher die Arbeitszeit von tausenden Angestellten. Kryzys w firmie ZF, dostawcy części samochodowych. No i firma musi zaoszczędzić miliony, dlatego też skraca czas pracy dla tysięcy pracowników. Blisko 3000 pracowników jest tym dotknięta. Wir haben gute Nachrichten für Kieler Werft, dobre wiadomości dla stoczni w Kilonii. Tutaj Singapur zamówił kolejne okręty podwodne i firma ThyssenKrupp Marine Systems będzie teraz produkować do roku 2040 właśnie te okręty podwodne i tym samym mamy też pewność zatrudnienia do tego roku w firmie. Deutsche Exporte sind im März gestiegen, aber Zölle treiben deutsche Firmen zu mehr Investitionen im Inland. Niepewność ogólnie w światowym handlu, natomiast niemiecki eksport wzrósł w marcu. No i tu można się spierać, czy to jest dobra wiadomość, czy zła wiadomość, ponieważ taki model właśnie gospodarki doprowadził do tego kryzysu, który mamy, także nie wiadomo, czy to jest dobre, czy złe. Natomiast faktem jest, iż cła skłaniają teraz firmy niemieckie do większych inwestycji w kraju, w Niemczech, a nie za granicą. Immobilienpreise werden deutlich teurer. Mamy ożywienie na rynku nieruchomości w Niemczech. W pierwszym kwartale ceny wzrosły mocniej niż na razie w ogóle w historii od roku 2022. To znaczy jest po prostu ożywienie, idzie do góry No i tutaj dużo osób też postrzega jakby duży potencjał rzeczywiście na ożywienie tej branży. Sachsens CDU fordert schnellen Ausbau der Zugverbindung nach Polen. Saksońska partia CDU tutaj apeluje o szybką rozbudowę połączeń kolejowych z Polską. Do tej pory uważano, że polityka transportowa jest bardzo zachodniocentryczna, czyli te raczej połączenia kolejowe były budowane w drugą stronę, nie w stronę Polski. No i teraz na przykład takie regiony jak Saksonia trochę z tego powodu cierpią. No i mamy jeszcze dosyć ciekawy wywiad. Außenminister Wadephul im Deutschlandfunk. Keine Migrationspolitik gegen den Willen Polens. Właśnie wspomniany już wcześniej minister spraw zagranicznych Wadephul był gościem Deutschlandfunk i tam przeprowadzony był z nim wywiad i powiedział on o tym, że nie będzie polityki migracyjnej wbrew woli na przykład Polski. Nie chodziło tylko i wyłącznie o Polskę, chociaż Polskę bardzo mocno podkreślił ze względu na niedawne odwiedziny w Polsce kanclerza. Natomiast faktem jest, iż sąsiedzi Niemiec bardzo krytykują zapowiedziane przez ministra spraw wewnętrznych Dobrindta właśnie te pushbacki na granicach. No i ciekaw jestem, jak z tego szpagatu Niemcy znowuż wyjdą, bo jedna wersja obiecywana jest w Niemczech, oczywiście w kontekście polityki Unii Europejskiej będzie to wyglądało, czy będzie musiało wyglądać zupełnie inaczej. Także jesteśmy, czy ja jestem osobiście ciekaw kolejnego szpagatu. Das war's für heute, to by było na tyle, jeżeli chodzi o wiadomości. Ich wünsche euch einen angenehmen, erfolgreichen Freitag und einen guten Start in das Wochenende. Jak zwykle życzę Wam przyjemnego, pełnego sukcesu w piątku, no i miłego startu w weekend. Liebe Grüße und tschüss.